Redakcja R N kropka E U wspiera sklep OleOle, fani gier i technologii.
arhn dot E U.
Możecie nie kojarzyć nazwiska francuskiego rzeźbiarza Richarda Orlińskiego, ale być może rzucił wam się w oczy charakterystyczny wielokątowy styl jego sztuki. Poligonalne rzeźby zainspirowane jego stylistyką są popularne chociażby w kręgu miłośników druku trzy D. W każdym razie, ponieważ temat popkultury często przewija się przez jego dzieła, ten wpływowy artysta połączył jakiś czas temu siły z Nimedia i Bandai Namco, by stworzyć limitowaną serię kolekcjonerskich rzeźb przedstawiających kultowego Pac-Mana. Te, wycenione na ściskające za serca i portfele sześćset złotych, trafiły parę dni temu do oficjalnej sprzedaży i jako jedyni w Polsce mieliśmy przyjemność otrzymać taką statuetkę, by móc pokazać wam, jak wygląda. Sprzedawana w estetycznym kartonie, nie zdradzającym zbyt wiele na temat zawartości figurka, ukryta jest dodatkowo za papierową nakładką odsłaniającą posrebrzany nadruk. Co ciekawe, informacja z tyłu pudełka ostrzega, że nie jest to zabawka i że zakup sugeruje się klientom powyżej piętnastego roku życia. Słodkim detalem są również plomby w znajomym kształcie. Sama figurka natomiast robi wielkie wrażenie, na żywo jeszcze bardziej niż na wideo. Wykonana z żywicy i dostępna w dwóch kolorach, żółtym lub czarnym, robi spore wrażenie swoim połyskliwym wykończeniem i przede wszystkim zaskakującą masą. Pac-Man jest ciężki mimo swojego pozornego plastikowego wykończenia. Jego ciężar pozwala mu również stąpać pewnie po podłożu bez konieczności posiadania oddzielnej podstawki. Mierzy przy tym osiemnaście centymetrów i wydaje się być świetnym dodatkiem do kolekcji każdego arystokraty, który jakimś cudem jest przy okazji miłośnikiem gier wideo. Skłamałbym, gdybym powiedział, że znam się na sztuce, ale nie ma wątpliwości, że Pac-Man Cross Orlinski wygląda jak coś, co spodziewałbym się zobaczyć w galerii czy muzeum.